Prosił pan radny Michał Piasecki, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panie Prezesie, na komisji, na której żeśmy się spotkali, no można powiedzieć, wyczerpaliśmy, że tam wszystkie pytania, które mieliśmy odnośnie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wiemy wszystko już na ten temat i ja bym chciał właśnie poprosić Pana Przewodniczącego, żeby, że tak powiem, zająć się czasem obecnym, ponieważ no, to, co się zbliża, no zbliża się zima i generalnie najbardziej interesuje naszych mieszkańców sytuacja, z którą ma się zderzyć właśnie nasza spółka i chciałbym, żeby Pan pokrótce opowiedział, w jaki sposób Pan zabezpieczył, czy ma zamiar zabezpieczyć, czy jest Pan w trakcie zabezpieczenia naszego miasta w dostawy, w dostawy ciepła, czy w ogóle jesteśmy zabezpieczeni. Ja wiem, że pytałem tego to na komisji, ale no mieszkańcy jak usłyszą teraz, oglądając to, będą może bardziej bezpieczni albo będą mieli większą wiedzę. Dziękuję, na razie.
Dziękuję. Pan prezes, tak?
Mam odpowiadać?
Proszę.
Dobrze. Rzeczywiście, tak jak pan przewodniczący tutaj powiedział, na, na, na komisjach, na tej komisji dość szczegółowo żeśmy omówili ten temat. Oczywiście mogę to powtórzyć. Powiem Państwu w ten sposób. Spółka jako, jako podmiot, jako podmiot jest zabezpieczona umowami. I te umowy opisują nam, ile powinniśmy otrzymać tego paliwa, w jakiej cenie i w jakim czasie. Realizacja tych umów jest na dzień dzisiejszy, można powiedzieć, zachwiana. Czyli poza tym, że mam te umowy podpisane, druga strona tej umowy, krótko mówiąc, się z nich średnio wywiązuje. Mam na myśli tutaj Polską Grupę Górniczą przede wszystkim. Nie wiem, czy tam, czy pamiętacie Państwo, na komisji też to wspomniałem, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w grudniu Polska Grupa Górnicza, dodam tylko, że jest to spółka Skarbu Państwa, wypowiedziała nam umowę na dostawę, na dostawę węgla. Do dnia dzisiejszego mogę tylko powiedzieć jako dobrą informację. Oczywiście podjęliśmy te rozmowy na, na, na temat przedłużenia kontraktu i tak dalej, odnowienia tego kontraktu trwały przez kilka miesięcy. Finał ich miał miejsce na początku czerwca, czyli krótko mówiąc zakończyliśmy negocjacje.
Natomiast umowę podpisałem w piątek w ubiegłym tygodniu. Także zobaczcie Państwo, jak to jest rozwleczone w czasie. Krótko mówiąc, ja się tylko mogę domyślać, po prostu nie ma węgla. Nie ma tego węgla. Natomiast jeśli mielibyśmy się opierać na wiedzy telewizyjnej, bylibyśmy zupełnie spokojni, ponieważ wszędzie słyszymy, że tego węgla nikomu nie zabraknie. Ja celowo w swoim wystąpieniu napisałem coś takiego, że to, że węgla nie zabraknie, to jest jakby jedna rzecz. Pytanie, za ile będziemy musieli go kupić, bo to bezpośrednio będzie się przekładało na cenę ciepła, tak? My nie, nie jesteśmy, nie finansujemy się jeszcze jakoś z boku, że tak powiem, tak? To, co powiedziałem Państwu, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, około dziewięćdziesiąt sześć procent przychodów naszej spółki to jest sprzedaż ciepła. Te, te drobne procenty, które wypracowujemy usługami, absolutnie nie są w stanie pokryć naszych wszystkich potrzeb. I y, dzisiaj robimy wszystko, co jest możliwe, czyli zabezpieczamy się umowami, y, zabezpieczamy się y, jakimiś zapewnieniami, powiedzmy, tak? Szukamy nowych dostawców. Ci dostawcy są oczywiście na rynku w tej chwili, tylko że cena tego węgla jest po prostu kosmiczna. W żaden sposób jest nie do przełknięcia przez, przez naszą spółkę. Mam nadzieję tylko, że podpisana ostatnio umowa przeze mnie z Polską Grupą Górniczą spowoduje, że oni się z tego kontraktu do końca wywiążą. I dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem spokojny, jeśli chodzi o ten czas do grudnia, powiedzmy no, do pierwszej połowy stycznia. Jak będzie wyglądała sytuacja na rynku w miesiącu październiku, listopadzie, grudniu? Absolutnie nie jestem w stanie tego Państwu powiedzieć. Ta umowa, którą podpisałem, ona również zabezpiecza nas, powiedzmy, w pierwszym, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale też nie całkowicie, czyli będziemy musieli się tak czy inaczej posiłkować zakupem na wolnym rynku najprawdopodobniej. Więc mam nadzieję, mam nadzieję, że, że jednak te zapewnienia, już, już mówiąc całkiem poważnie, które słyszymy, słyszymy w telewizji, że one znajdą potwierdzenie i ten węgiel rzeczywiście się pojawi. Ja jestem gotowy go kupować, tak, żeby, żeby była jasność. No i tak jak mówię, no, mam nadzieję, że, że, że zapewnienia naszego rządu no, nie są puste, tylko, tylko, tylko znajdą odzwierciedlenie w faktach.